Łącko, stolica polskich sadów, na dwa dni stała się również stolicą polskiej piłki, a to za sprawą finałów Orlik Polska dwa tysiące piętnaście, które zorganizowano właśnie w Łącku. Gmina otwarta na przeróżne inicjatywy kulturalne i sportowe, tym razem wpisała się w społeczny projekt Ogólnopolskiej Ligi Mistrzów Orlik Polska.
Impreza, która dla nas w zamyśle, w sensie oczywiście organizatorów, czyli władz gminy, ma być przede wszystkim nośnikiem dobrego przekazu o naszej gminie. Sporo wejść na antenie i T V P regionalnej, jak i również ogólnopolskiej. To są te główne powody, choć oczywiście nie jedyne, dla których zdecydowaliśmy się na organizację tego turnieju. Ten turniej oczywiście nie miałby szansy odbyć się bez wielu tych, którzy i groszem, ale i też pracą przyczynili się do organizacji turnieju. Ma być to przede wszystkim czas, kiedy o Łącku jest głośno w sensie pozytywnym, nie tylko w Małopolsce, ale w skali całego kraju. Sam fakt, że przyjechało do nas dwadzieścia drużyn z terenu całej Polski, to już jest przekaz medialny bardzo daleki i to było głównym celem, a reszta dzieje się za nami. Zmagania, rywalizacja, choć w tym wszystkim tak naprawdę ważne jest to, by łączyć przyjemne z pożytecznym, czyli zabawa poprzez aktywną formę wypoczynku, jaką jest piłka nożna, amatorska oczywiście.
dwadzieścia drużyn wyłonionych w wyniku eliminacji spośród studwudziestotysięcznej rzeszy uczestników rozegrało w sobotę i w niedzielę swoje mecze na obiektach Orlika w Łącku i Jazowsku. Pomysłodawcą i koordynatorem rozgrywek Orlik Polska jest Adam Mróz, który nie szczędził słów uznania dla włodarzy gminy i wszystkich zaangażowanych w projekt.
Przede wszystkim to ja muszę podziękować. Przede wszystkim chciałbym podziękować tutaj gospodarzom Łącka w osobach pana Jasia Dziedziny, wójta gminy, który no, dołożył tutaj wszelkich starań, aby to wszystko się udało. No, co, co tylko pan Jasiu źle zrobił? No nie zamówił pogody na pierwszy dzień, na sobotę, no ale za to obiecał, za nie, że będzie w niedzielę pięknie, dotrzymał słowa. <laughs> Naprawdę świetna atmosfera. Gmina, która posiada znakomitą infrastrukturę sportową, która jest przychylna temu sportowi. W gminie widać, bardzo dużo się dzieje ku temu, aby było jak najlepiej sportowo.
Widać, jak kwitną te orliki. Tutaj często jeździłem ostatnimi dniami bardzo późną nocą albo i wieczorem przy tych światłach po dziesiątej jeszcze Orlik na przykład na Jazowsku tętnił życiem, bo może powiem bardziej o Orliku w Jazowsku, bo z tego względu, że tam po prostu jeździłem, widziałem to. Ale no rewelacja, rewelacja, naprawdę piękna hala sportowa, no i wszystko, wszystko przede wszystkim żyje. No to nie jest tak, że są obiekty, a nie ma ludzi, a to przede wszystkim o to chodzi. Tak samo w idei Orlik Polska, no to nie chodzi o to, że, żeby to był jakiś wyczynowy sport, tylko po prostu, żeby się ludzie zaczęli ruszać i rozruszać całą Polskę. No i rozruszaliśmy całą Polskę, a nie, okazało się, że, że, że Łącko jeszcze rozruszało i Orlik Polska <laughs> przy okazji. Także serdeczne podziękowania dla pana wójta, składam na ręce też pana Wojciecha Jamro, sekretarza gminy, który no, był tutaj dla mnie no, wzorem pracowitości. Naprawdę współpraca z nim należała do wspaniałej współpracy. No nie, no po prostu wielkie ukłony dla tego człowieka. Dziękuję serdecznie, zapraszam na Halową Polskę.
W ciepłych słowach o organizatorach, jak i uczestnikach sportowych zmagań wypowiedział się minister skarbu Andrzej Czerwiński, który objął imprezę honorowym patronatem.
Jestem pod wrażeniem organizatorów, ale również pod, pod wrażeniem zaangażowania, ambicji, też umiejętności piłkarzy. To, że żyjemy w świecie mobilnym, to już wiemy, ale żeby przenieść do Łącka stolicę, no co prawda futbolu, no to było do tej pory niewyobrażalne. Jak widać, przyjechały drużyny z całej Polski, wygrały najlepsze, najbardziej zaangażowane, ale jestem przekonany, że naśladując w przyszłych latach to, co zrobili najlepsi, poziom będzie wzrastał, zwłaszcza że organizatorzy, pan wójt Dziedzina, tych ludzie, którzy serce dali w to, że nawet mimo kiepskiej pogody wszyscy są zadowoleni, to świadczy o tym, to jest gwarancją, że turniej się będzie z roku na rok rozrastał.
W bieżącym roku równolegle z projektem Orlik Polska zorganizowano po raz pierwszy ogólnopolski orlikowy konkurs plastyczny dla dzieci pod nazwą A mój tata za piłką lata. Łąckie finały miały również charakter integracyjnej imprezy dla całych rodzin. Dla najmłodszych przygotowano gry i zabawy pod okiem animatorów, a wszyscy uczestnicy mogli do woli korzystać z bezpłatnych stoisk gastronomicznych.
Wydaje mi się tak, że to jest bardzo dobra inwestycja, bo to jest ogromna promocja gminy Łącko. No, każdy wie, że jako były piłkarz Kolejarza Stróże, który grał także w pierwszej lidze, popieram takie inicjatywy, a zwłaszcza ogromnie się cieszę, kiedy widzę tutaj małych chłopczyków, małe dziewczynki, które są zrzeszone w Akademii Gol Łącko. To jest przyszłość i to jest duma, bo trzeba ten młodzieży zagospodarować czas, no bo po pierwsze jest to walka z patologiami społecznymi, jakimi jest narkomania, alkoholizm, nikotynizm. I gratuluję gminie Łącko, że zorganizowała ogólnopolski turniej na Orliku i że odbył się finał i za chwilę będzie wręczanie nagród. Mogę się wypowiedzieć tylko w samych superlatywach i tak jak powiedziałem, gratuluję, gratuluję, jeszcze raz gratuluję.
W meczu o trzecie miejsce drużyna F C B Szczecin pokonała Dubieninki cztery do trzech. W wielkim finale spotkała się drużyna z Bielszowic z Albatrosem Ząbki. Po ciężkiej walce lepszymi okazali się zawodnicy zespołu ze Śląska, pokonując Albatros cztery do zera.
Jest wielka, ogromna radość. No cieszymy się, mam nadzieję, że, że za, za niedługo będziemy się jeszcze bardziej cieszyć po zwycięstwie i po odebraniu pucharu.
Jadąc tu spodziewaliście się, że tak się potoczą wasze losy?
Nie spodziewaliśmy się zupełnie. Z drużyną finalistów wczoraj graliśmy w grupie, zdo, zdominowali nas, wygrali z nami. Dzisiaj chcieliśmy się zrewanżować i nam się to udało na szczęście.
Dobrym duchem turnieju był reprezentant Polski Mirosław Szymkowiak, jednocześnie pełniący funkcję ambasadora Orlik Polska.
Bardzo się cieszę, że zostałem zaproszony do takiej inicjatywy. Szczególnie bardzo mnie się cieszy, że tu zgrają chłopcy, którzy nie mają zawodowych kontraktów, tylko jak to się mówi, w Małopolsce z pola albo w całej Polsce z, z, z podwórka, sprzed bloku są ci chłopcy wszyscy i, i przez te dwa dni pokazali serducho, tutaj zaangażowanie, czego często my jako kibice też, ja już dzisiaj jako kibic mam pretensje do naszych ligowców, że gdzieś tam brakuje ambicji, jak się przegrywa trzy cztery zero. Dzisiaj nawet to było widać w finale, gdzie zakończyło, było cztery zero, już ta jedna drużyna nie miała sił kompletnie, ale biegali, biegali, chcieli pokazać, że grają do końca i to mi się bardzo podoba. Także jak najwięcej takich inicjatyw, jak najwięcej takich miast, które tutaj gościł wszystkich przez trzy dni, pomagał w tym wszystkim. To fajnie, cieszę się, że i minister się włączył sportu do tego i, i, i wielkie firmy tutaj sponsorowały to, bo to jest naprawdę dla tych, dla tych panów tutaj, co grali, ale też dla pań, bo sędziowały. Yy, taka fajna odskocznia od tego codziennego życia, bo jutro już niestety wszyscy będziemy musieli wrócić do normalnych prac, a tu jednak przez te trzy dni poznawanie nowych ludzi, jak tu chłopcy ze Szczecina grali, całą Polskę przejechali, ale to, to pokazuje, że można takie rzeczy robić i chciałbym, żeby, żeby jak najwięcej takich inicjatyw było, nie tylko zawodowstwo, ale też właśnie dla tych najwięcej ludzi, którzy są gdzieś normalnymi pracownikami.
Po ceremonii dekoracji rozegrano mecz towarzyski, w którym Mirosław Szymkowiak z przyjaciółmi zmierzył się z drużyną złożoną z najlepszych zawodników turnieju. W tej rozgrywce lepszy okazał się zespół Mirosława Szymkowiaka, wygrywając pięć do trzech.
Jednak cały czas tutaj podkreślamy, że w tym turnieju nie chodziło tylko o piłkę samą jako taką. To miała być głównie, również przede wszystkim promocja naszej gminy. Miała być to szansa na to, by o naszej gminie było głośno w Polsce przez dwa dni w sensie pozytywnym. Wydaje się, że tak było.
Wczoraj troszkę pogoda mniej sprzyjająca, dzisiaj słońce, sporo rodzin, dzieci, młodzieży. O to w tym wszystkim chodziło, by bawić się, by spędzać czas aktywnie, pożytecznie, a przy okazji też promować naszą gminę. To oczywiście nie byłoby możliwe bez wielu wspaniałych ludzi, którzy się w to zaangażowali. Nie będę ich wymieniał nawet, bo to ciężko jest zrobić bez wielu sponsorów. Chcę podkreślić również tych naszych lokalnych. To była bardzo dla nas duża sprawa, że udało się tak wielu ludzi zarazić tym pomysłem w sensie pozytywnym, że odpowiedzieli na tą naszą prośbę. Oczywiście z Łąckim Bankiem na czele. Dziękuję wszystkim. Myślę, że był to czas dla Łącka dobry dwóch dni, gdzie mogliśmy pokazać, że nasze środowisko potrafi wiele zrobić dla nie tylko sportu, ale i również dla promocji naszej gminy.